W Poznaniu kropka p l. Poznań w minutę.
To właśnie dziś, w poniedziałek dwudziestego stycznia, rozpoczął się zapowiadany remont torowiska na Alei Wielkopolskiej. Przez trzy miesiące tramwaje linii dziewięć zastępować będą autobusy. Jedenastka natomiast kursować będzie teraz z Unii Lubelskiej na osiedle Sobieskiego. Uwagę kierowców mijających dziś przed godziną ósmą most dworcowy przykuwał policyjny parawan. Doszło tu do zasłabnięcia sześćdziesięcioczteroletniego mężczyzny. Niestety, jego życia nie udało się uratować. Poważnymi utrudnieniami musieli liczyć się w poniedziałkowe południe jadący ulicą Słowiańską. Ta była częściowo zablokowana. Na wysokości osiedla pod Lipami strażacy gasili płonący samochód. Dziś oficjalnie wielkopolscy uczniowie rozpoczęli ferie zimowe. To okazja, aby wybrać się na rodzinny spacer i lepiej poznać mieszkańców poznańskiego zoo. W programie między innymi zorganizowane specjalnie na ferie pokazy karmienia zwierząt, warsztaty i opowieści opiekunów.